Mówiłem Ci, Marcin, że mieliśmy czytać instrukcję, to byśmy nie robili tego dwa razy.
No tak, ale się do śmieci.
No to widocznie nie była potrzebna. Siema, dzisiaj zrobimy coś, czego już dawno nie robiłem, czyli zbudujemy maszynę gamingową. Klasycznie zaczniemy od listy części, pokazując każdą część Wam tutaj będę też pokazywał jej cenę, no i sumaryczny koszt w drugim rogu. Mózgiem naszej maszyny będzie Ryzen 7 5800X. Procek obsadzimy sobie na płycie głównej od Asusa B550-A. Do tego oczywiście 16 GB RAMu od Corsair'a, Vengeance Pro, wszystko w wersji białej, żeby stylistycznie wyglądało bardzo ładnie. No i teraz dysk, to już chyba klasyka we wszystkich moich budowlach, czyli dysk na M2, w tym przypadku od Samsunga 980 Pro. Teraz chłodzenie, które też jest utrzymane w stylistyce białej, chłodzenie aio od Corsair'a H100i. Do zasilania całego tego sprzętu wykorzystamy zasilacz modularny też od Corsair'a i też oczywiście biały RM750X. I teraz część, od której tak naprawdę zaczęliśmy budowę tego komputera, czyli RTX 2060 od Gigabyte'a. To jest jedyna część, która będzie używana w tym komputerze, cała reszta jest nowa. Całość zamkniemy w obudowie, która utrzyma tą stylistykę i będzie to obudowa NZXT H510i. A że to maszyna gamingowa, więc wszystko musi świecić, błyszczeć i mrygać na różne kolory, to dorzucimy jeszcze jeden wentylator od Corsair'a, który gdzieś nam się tutaj walał. No to lecimy z budową.
No i klasycznie jak to składanie kompa w nocy, założyliśmy chłodnicę do góry nogami. Mówiłem Ci, Marcin, że mieliśmy czytać instrukcję, to byśmy nie robili tego dwa razy.
No tak, ale wyjebałeś się do śmieci.
No to widocznie nie była potrzebna. No i kulminacyjny moment, ostatni element i kończymy. To pierwsze testowe uruchomienie. Zobaczymy, czy chociaż dobrze kable podłączyliśmy. Dobra, napięcie na zasilaczu. Pyk. Żyje. I wygląda całkiem nieźle. To teraz system i jakieś benchmarki. Z tamtej strony wygląda ładnie. Tu jest jeszcze trochę burdelu do ogarnięcia. Cała maszyna już gotowa, więc teraz ostatni i najprzyjemniejszy element. I tutaj taki mały tip. Róbcie to, jak komputer macie odłączony i nie działa, bo zbiera się całkiem spory ładunek elektrostatyczny i można sobie popsuć komputer.
Chyba teraz czuję, że jestem naelektryzowany. Uwaga!
Aż stary LEDy wyłączyłeś.
Dobra, maszynę mamy już postawioną na stanowisku testowym, więc teraz sobie zapuścimy benchmarki i zobaczymy, co to potrafi, a raczej jakie wyniki kręci. Tak jak widzicie, mamy wyniki naszego benchmarku, no i szczerze mówiąc wypadł lepiej niż się spodziewałem. Na gaming mamy 107%, jako desktop też 107, jako stacja robocza 109. Wszędzie status UFO, więc tak naprawdę najwyższy. No ale zobaczmy sobie, jak poradziły sobie poszczególne komponenty tej maszyny. No procesor 103%, dobrze powyżej średniej. To zresztą będzie widać w Cinebenchu, że ten procesor naprawdę sobie całkiem nieźle poradził, bo zajął chyba czwarte miejsce w rankingu. Karta graficzna, no RTX, więc też sobie poradził całkiem nieźle, mamy 100%. Niżej mamy dysk, który też poradził sobie bardzo dobrze, 407%, bardzo fajny wynik. No i ramy, co zaskakujące, mamy tylko 89,4%, co jest troszkę dziwne, bo to są całkiem niezłe ramy. Może jeszcze coś trzeba by było skonfigurować. No nie wiem, ale jeszcze to sprawdzimy po prostu później. Przy instalacji i różnych gier i programów sobie tam jeszcze spróbujemy dostosować resztę parametrów. Tutaj mamy w porównaniu do jakichś innych konfiguracji zbudowanych na tej płycie gamingowej, widzimy, że no kręcą trochę wyższe wyniki, no ale pewnie dlatego, że mają troszkę mocniejsze komponenty wrzucone albo na przykład są troszkę lepiej skonfigurowane, bo może coś pominęliśmy, chociaż nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że tutaj czkawką trochę ten RAM się odbija, no i pewnie ktoś gdzieś zastosował jeszcze mocniejszą kartę graficzną, bo ta też nie jest jakoś specjalnie najnowsza. No jest to całkiem fajny RTX, no ale no nie oszukujmy się, są już na rynku lepsze sprzęty. No i to by było tak naprawdę tyle z tego benchmarku. Zobaczmy jeszcze sobie, jak poradził sobie procesor w samym Cinebenchu.
Z jakichś dziwnych powodów w Cinebenchu nie da się nagrywać ekranu, więc nagram sobie to po prostu aparatem, ale jak widzicie już w trakcie, no wyniki tego procka są całkiem, całkiem zadowalające. Na koniec jeszcze wrzucę screena.
Z benchmarków to by było tak naprawdę na tyle. Testów na gier nie robiliśmy, no bo niestety nie mamy czasu, komputer musi polecieć dalej. Maszyna wyszła, no powiem, że całkiem, całkiem przyzwoita, no co zresztą widzieliście po wynikach. Jeżeli Wam się to podobało, chcielibyście zobaczyć więcej takich, to zostawcie kciuka w górę. Jak macie jakieś pytania, walcie w sekcji komentarzy, praktycznie zawsze odpowiadam. Dzięki, do zobaczenia, cześć.